Eliżbieta Krystek Jones. Przedszkole dla wróżek. Za górami i morzami, gdzie nie każdy ptak doleci, w wielkim domu z wieżyczkami mieszka Filip, książę dzieci. W swoim księstwie Filipkowie ma chabrowe, piękne pole. Na nim, w niewidzialnym domku, małych wróżek jest przedszkole. Pszczółki w czarodziejskim ulu im lizaczki wyrabiają i w woskowe szkatułeczki tajemniczy pył wkładają. Książę Filip, wielki magik, sam lizaczki te rozdaje. Gdy posypie słodkim pyłkiem, moc magiczną wróżkom daje. Niedaleko w dziupli dębu osy się zadomowiły. Niezwykłego pyłku w ulu bardzo pszczołom zazdrościły. Namówiły więc najmniejszą, by do ula cicho wpadła i lizaczek czarodziejski ciemną nocą im wykradła. Już słoneczko spać odeszło. Pszczółki w ulu głośno chrapią. Mała osa się zakrada. Śpią, na pewno mnie nie złapią. I cichutko weszła w otwór. Dookoła się rozgląda. Na półeczce lśni lizaczek. Tak jak tęcza on wygląda. Sprytna osa, ucieszona, bez namysłu go zabrała i chowając pod skrzydełko, szybko z ula wyleciała. Ha, ha! Bzyk, bzyk! Bzyczą osy. Śmieją się, że są odważne. Filip pszczoły dziś ukarze. Już nie będą takie ważne. Te psotnice, zazdrośnice wśród konarów drzewa siadły i lizaczek czarodziejski z apetytem cały zjadły.
Pszczółki płaczą, lamentują. W ulu wielkie zamieszanie. Zginął lizak ptasiej wróżki. Co się teraz z nami stanie? W dali słychać piękne trele. Pszczoły bliżej podleciały. W gęstych liściach siedzą osy. Zamiast bzyczeć, to śpiewały. Lecz melodia była smutna, bo straciły swój głos osi. Czy powróci znów bzyczenie, kiedy każda z nich przeprosi? Przybył Filip z wielką księgą i magiczne czytał słowa. Kto zje duże ziarno pieprzu, przywrócona będzie mowa. By wróciło ich bzyczenie, osy gorzki pieprz chrupały. Krzywiąc się, robiły minki. Pszczółki cicho chichotały. Teraz osy, wojowniczki z pszczelim rojem współpracują. Strzegą ula i intruzom ostre żądła pokazują.